Szczęść Boże, bracie i siostro, Pan Jezus powiedział, jeżeli ten świat was nienawidził, to wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Jeżeli należelibyście do tego świata, ten świat przyjąłby was jako swoich. Teraz więc jednak nie należycie do tego świata, tylko do mnie, powiedział Chrystus. Dlatego ten świat was nienawidzi. Mogą nas znieważać, opluwać, oczerniać. Mogą nas odepchnąć, zepchnąć na margines. Ale nic nie może nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Bracie i siostro, te słowa wypełniają się w moim życiu. Doświadczam tego i z pewnością te słowa są potrzebne także Tobie. Wiedz, że Chrystus jest z Tobą, że Ciebie w tym doświadczeniu nie opuści. Jeszcze jedno pamiętaj, że moc słabości się doskonali. Amen.